Jestem przerażony. Chcę obowiązkowych szczepień. Lekarz profesor Maciej Banach. Jestem zwolennikiem obowiązku szczepienia przeciw COVID-19. Jeżeli szczepienia przeciw COVID-19 mogą być sezonowe, a ludzie nie będą chcieli się szczepić, to albo będziemy w ciągłej pandemii, albo wprowadzimy obowiązkowe szczepienia, podkreśla profesor Maciej Banach, kardiolog, lipidolog, epidemiolog chorób serca i naczyń z Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi. Zaznacza też, że jesteśmy w stanie osiągnąć odporność populacyjną w 4-5 miesięcy. Naukowiec przekonywał, że liczne przykłady obowiązkowych szczepień przeciw innym chorobom i praktyczny brak ich występowania świadczą o konieczności wprowadzenia obligatoryjnych szczepień przeciw COVID-19. Objęte kalendarzem szczepień obowiązkowe zabiegi spowodowały, że praktycznie nie mamy odry, różyczki, ospy, gruźlicy, wirusowego zapalenia wątroby typu B i wielu innych chorób, podkreślił profesor Banach. Jeżeli wiemy o tym, że szczepienia na COVID-19 mogą być sezonowe, a ludzie nie będą chcieli się szczepić, to albo będziemy w ciągłej pandemii, która rozwinie się na świecie, albo wprowadzimy obowiązkowe szczepienia przeciwko chorobie będącej następstwem zakażenia koronawirusem, zaznaczył. Fake newsy na temat COVID-19 nie mamy już wyjścia. To, że każdy może wymyślić nieprawdziwą historyjkę o COVID-19, szczepieniach i powielić ją po tysiąckroć na swoim profilu społecznościowym, jest po prostu niesłychane i powinno podlegać penalizacji, powiedział. Historyjkę, która jest nie tylko kłamstwem i oszustwem, ale ma straszne konsekwencje dla zdrowia, zwrócił uwagę Banach. Jeśli ktoś ma zasięg 100 tysięcy osób, to ci ludzie pójdą za tym, uwierzą, a uwierzą, bo większość internautów nie weryfikuje tych informacji, tłumaczył. Jestem przerażony tym, co się dzieje. Ludzie wychodzą z założenia, że jeśli ktoś ma 100 tysięcy obserwatorów, to należy go uznać za eksperta, osobę, która wie wszystko w danym temacie, mimo że nie ma wykształcenia kierunkowego i kompetencji, zauważył lekarz. Nagle portale społecznościowe spowodowały, że osoba uzurpująca sobie prawo, z powodu liczby obserwujących, do miana eksperta, jest ważniejsza od kogoś, kto opublikował setki czy tysiące zweryfikowanych przez specjalistów prac naukowych, lub ktoś, kto zajmuje się leczeniem danej grupy pacjentów przez lata. To jest po prostu niebezpieczne, mówił. Obowiązkowe szczepienia to jeden z pomysłów walki z COVID-19. Profesor przekonywał, że pomysł obowiązkowych szczepień antycowidowych w Polsce należy poważnie rozważyć.
Obowiązkowe szczepienia to jeden z pomysłów na skuteczne zwalczanie koronawirusa. Nie wiem, czy najlepszy, ale jestem jego zwolennikiem, przyznał. Przecież już półtora roku zastanawiamy się, jak walczyć z pandemią, przypomniał. Naprawdę nie chciałbym podobnych dyskusji prowadzić za 2-3 lata, przy okazji kolejnej fali, dodał. Zbyt dużo osób nie przestrzega restrykcji. Zdaniem profesora Banacha obecnego obniżenia się liczby zakażeń groźnym patogenem SARS-CoV-2 i liczby zachorowań na COVID-19 można się było spodziewać. Były przecież znaczne obostrzenia i nadal są ograniczenia, chociaż wciąż zbyt dużo osób nie przestrzega restrykcji, wspomniał. Jest zbyt mało kar i zbyt pobłażliwe jest egzekwowanie zakazów i nakazów, podkreślił. Mogliśmy znacznie szybciej osiągnąć mniejszy poziom zakażeń, gdyby nie ostentacyjne nieraz łamanie przepisów sanitarnych, ocenił. Nie ma praktycznie nadzoru epidemicznego, czegoś, co dobrze funkcjonowało w ubiegłym roku, zauważył lekarz i przypomniał, że chodzi o nadzór nad osobami, które przebywają w izolacji na kwarantannie na skutek kontaktu z osobą zarażoną. Tego nie było ostatnio i to mogło być jednym z powodów, że tak długo przechodziliśmy i wciąż przechodzimy przez trzecią falę epidemii, powiedział Banach. Akcja szczepień nareszcie przebiega dobrze, wydaje się, że nie będzie już problemów dystrybucyjnych. Przekraczamy nawet 250 tysięcy szczepień dziennie, poinformował. Naukowiec podkreślił jednak, że jeśli nie będziemy konsekwentnie przestrzegali przepisów i zachęcać do szczepień, to żadne działania administracyjne nie pomogą w powrocie do normalnego życia. Tych, którzy nie chcą się zaszczepić, bo wierzą w jakieś spiskowe teorie, porównuje do kierowców jadących pod prąd, wyjaśnił. Tylko szczęście może takiemu krnąbrnemu kierowcy pozwolić na uniknięcie tragedii, zabicia siebie, a przede wszystkim innych. To kompletny brak odpowiedzialności, przekonywał. Zawodzi edukacja prozdrowotna. Profesor Banach powiedział, że mimo zmęczenia skutkami pandemii i lockdownami nie powinniśmy rezygnować z podstawowych zasad sanitarnych. Przypominamy o dezynfekcji, o maseczkach, o dystansie. Niestety, wciąż wiele osób nie przestrzega tych zasad, ocenił profesor. Zawiódł system edukacji prozdrowotnej. I to nie teraz, podczas pandemicznego kryzysu, ten system zawodzi od 20 czy nawet od 30 lat, zwrócił uwagę. Od 7 lat walczę o to, aby o zachowaniach prozdrowotnych mówić już od poziomu podstawówki, a nawet wcześniej, przypomniał. Właśnie w szkołach trzeba mówić, dlaczego istotny jest zdrowy tryb życia, dlaczego ważne są badania przesiewowe, szczepienia. Wtedy wyrasta społeczeństwo wyedukowane i, na przykład, podczas epidemii i zakaźnej choroby łatwiej jest z nią walczyć, dodał profesor.
Niestety, wciąż prościej jest zaproponować program, jaki już człowiek ma raka. I to też jest bardzo ważne, ale całkowicie zapominamy o programach prewencyjnych. A przecież profilaktyka jest kilka, kilkadziesiąt razy tańsza, a przede wszystkim o niebo bardziej skuteczna, przekonywał. Tylko że na wymierne rezultaty takiego programu prewencyjnego czeka się 10 lat lub nawet dłużej, a polityczna kadencja trwa 4 lata, mówił Banach. Odporność populacyjna w 4-5 miesięcy. Zdaniem profesora jesteśmy w stanie w 4-5 miesięcy, czyli mniej więcej do początku następnego roku akademickiego, osiągnąć tak zwaną odporność populacyjną, co będzie oznaczać stopniowe wygaszanie pandemii w Polsce. Szczepienia powinny się przełożyć na znaczne zmniejszenie liczby nowych zachorowań. Mam nadzieję, że po wakacjach na powietrzu nie będziemy musieli już używać maseczek, przewidywał naukowiec. W pomieszczeniu jednak zawsze powinniśmy dobrze się zastanowić, czy nie zasłonić ust i nosa. Moim zdaniem to jeszcze będzie konieczne, radził. Na przykład w krajach Dalekiego Wschodu, Japonii, Korea Południowa, czy w Singapurze, epidemii praktycznie już nie ma, a tam przecież od lat w pomieszczeniach czy w dużych skupiskach ludzi chodzi się w maseczkach, przypomniał. Nie przekładajmy wizytę u lekarza na po pandemii i duża liczba zgonów na COVID-19, jak powiedział Banach, to pochodna wielu zmiennych, liczby zakażeń, ale także jest związana ogólnie z naszym zdrowiem populacyjnym. Wiąże się to z liczbą osób cierpiących na nowotwory i choroby sercowo-naczyniowe, przestrzegł kardiolog. Osoby te są bardziej narażone na powikłania w trakcie przebiegu COVID-19, zwrócił uwagę. Ludzie się wciąż nie zgłaszają na leczenie onkologiczne, kardiologiczne. Mimo objawów wciąż czekają na koniec pandemii. Tak nie można. Trzeba się leczyć, zachęcał epidemiolog chorób serca i naczyń. Zwrócił także uwagę na rosnącą liczbę ciężkich operacji kardiochirurgicznych. A przecież już w ostatnich latach remedium na podobne przypadki była kardiologia interwencyjna. Mamy niestety coraz bardziej zaawansowany stan chorobowy naszych pacjentów, przyznał kardiolog. Nie przekładajmy wizytę u lekarza na po pandemii, to może być niebezpieczne dla naszego zdrowia, zaapelował profesor Banach.